Jak udostępnić konto członkowi rodziny, aby mógł nim zarządzać? Jeśli oprócz Ciebie konto w systemie FALA posiada także Twoja bliska osoba, to możesz je udostępnić. Na przykład kontem dziecka może zarządzać rodzic. Aby udostępnić swoje konto członkowi rodziny przez aplikację System FALA, wejdź w zakładkę Konto i kliknij w Udostępnij. Zaznacz opcję Innemu członkowi rodziny. Nazwij członka rodziny, któremu udostępniasz konto oraz wprowadź numer I D konta tej osoby. Teraz osoba, której udostępniłeś konto, powinna wejść w swoje konto i kliknąć Potwierdź przy udostępnionym numerze I D i nadać własną nazwę dla Twojego konta. Aby udostępnić swoje konto członkowi rodziny przez portal system fala kropka p l, wejdź w zakładkę Ustawienia, następnie Konto i kliknij w przycisk Udostępnij konto. Dalej postępuj tak samo jak w aplikacji.